Dzień dobry. Dzisiejszy filmik jest załącznikiem do poprzedniego filmu, kiedy to omawialiśmy sobie jeziora, czyli ten wyczerpujący, długi, dosyć trudny temat o jeziorach. Moi drodzy, <clears throat> podzieliłem jezioro na trzy takie części, na trzy piętra, na trzy poziomy, można to powiedzieć. Mamy pierwszy poziom, drugi poziom i trzeci poziom. W zasadzie to nie podzieliłem tego ja, no ja podzieliłem na kartce, ale w rzeczywistości na takie trzy poziomy jeziora podzielili limnolodzy, czyli ludzie zajmujący się jeziorami. I te trzy poziomy mają swoją nazwę. I teraz tak, najwyższy poziom, czyli ten, który znajduje się najbliżej tafli wody, to jest, moi drodzy, epilimnion. Epilimnion. Środkowy poziom to jest metalimnion. Natomiast ten najdalszy od tafli wody, czyli najgłębsza część jeziora, nazywamy hypalimnionem. Każda ta nazwa ma końcówkę mnion. Mamy epil, metali i hypali, ale każda ma końcówkę mnion. I to są takie, moi drodzy, poziomy jeziora, które każdy z nich się czymś charakteryzuje. I teraz tak, temperatura wody. Latem, kiedy jest gorąco, temperatury sięgają y, wysokich wartości. Najcieplejsza woda jest przy tafli, czyli we, we epilimnionie. Czym niżej, tym woda jest chłodniejsza, no bo ona od słoneczka się tak nie nagrzewa. Natomiast zimą, yy, proszę Państwa, yy, jak jest, moi drodzy, również tutaj mamy tą wodę najzimniejszą, odwrotnie jest, tutaj jest najzimniejsza, natomiast tutaj jest najcieplejsza. Czyli najzimniejsza woda zimą jest w epilimnionie, natomiast w hypalimnionie jest najcieplejsza.
I kiedy zimą temperatury spadają poniżej zera, tafla wody zamarza, wszystkie organizmy żywe, takie chociażby jak nekton, czyli ryby, żyją sobie w tym hypalimnionie. Musimy kuć przeręble, żeby tlen również dochodził do, do tej wody, żeby napowietrzać, prawda? Proszę Państwa, i tak to wygląda, czyli jeszcze raz, latem najwyższa temperatura jest w epilimnionie, natomiast zimą najwyższa jest w hypalimnionie, natomiast zimą jest na odwrót, prawda? Czyli w epilimnionie woda jest najcieplejsza, w hypalimnionie jest najcieplejsza. Zima ciepła, zimna, ciepła, latem ciepła, zimna. I moi drodzy, bardzo ważne, żebyście zapamiętali jeszcze z, tej, z tego załącznika dwa pojęcia, a mianowicie termoklina i oksyklina. I teraz tak, zarówno termoklina, jak i oksyklina znajdują się w metalimnionie. I teraz tak, termoklina to miejsce w jeziorze, w którym następuje bardzo szybki spadek lub wzrost temperatury. I on znajduje się właśnie w metalimnionie. Między, moi drodzy, taflą wody a termokliną temperatura wody w głąb wcale tak szybko nie maleje, ani tak szybko nie rośnie, w zależności od pory roku, jaką mamy, to co przed chwilą mówiliśmy sobie. Natomiast kiedy mamy tą termoklinę, czyli mniej więcej to miejsce w metalimnionie, jest nagły spadek lub nagły wzrost temperatury. I później w hypalimnionie znowu ta temperatura wody maleje albo rośnie wolno. Natomiast oksyklina, która również znajduje się w metalimnionie, to jest, moi drodzy, linia, która odznacza nam ilość tlenu. My doskonale wiemy, że najbardziej napowietrzona woda jest w epilimnionie, najmniej w hypalimnionie, no bo wiadomo, od góry, prawda? Czym głębiej, tym mniej tlenu. I oksyklina to jest nic innego jak taka warstwa wody, moment, kiedy to następuje gwałtowny spadek ilości tlenu w jeziorze. I to tyle. Krótki załącznik, mam nadzieję, że ciekawe. Najważniejsze, żebyście pamiętali trzy pojęcia: epilimnion, metalimnion, hypolim, hypalimnion, termoklina i oksyklina, i że termoklina i oksyklina, termoklina gwałtowny spadek lub wzrost temperatury wody, który znajduje się w metalimnionie, natomiast oksyklina gwałtowny spadek yy, napowietrzenia w dolnej warstwie jeziora, który również znajduje się w metalimnionie. To tyle, dziękuję, do zobaczenia.